Na drzwi wyłamie, wszystko tutaj. Zdemoluję ten samochód.
O, maska się otworzyła.
Już
Daj ten, a kręciłeś tam ten akumulator?
Odkręciłem.
No to ja idę po niego. O. Kluczyki masz, żeby przykręcić?
Co?
Klucze masz, żeby przykręcić?
No. Czekaj, czekaj, czekaj. Kurwa. Jeszcze było takie coś.
A ja nie wiem, nie pamiętam.
O, tu jest taka pietełka, weź pociągnij za to. Wiesz.
To jest mój samochód, to co ja będę ciągał.
Śmiało. O.
No, zaraz sprawdzimy. No, może odpali. Jak nie, to się naładuje i będzie palił.
Bierz akumulator.
Gdzie goż tam?
Tu.
To z drugiej strony.
No, idź.
Pani.
Ja trzymam.
Czekaj. Jak tak, o tak?
Nie tak. Tak.
O, siedzi.
Świetnie.
Trzeba rozpuszczalnik kupić, ja będę czyścił samochód. Takie o, tam trochę tylko zostało. Ja wyczyszczę i go sprzedam.
Będziesz dokręcał?
Co?
Będziesz dokręcał?
Będę dokręcać, bo trzeba dokręcić.
A z tej strony, nie? Będziesz czyścił, Major.
Tak, bo z tej strony wyczyszczony. Tylko trzeba, ten powiedział, Maniek przyjeżdżał, że pierwszy denaturatem właśnie.
Mhm.
Żeby nie uszkodzić. No patrz, trochę uszkodzony.
Pierwsza trzeba umyć wodą, później denaturatem przemyć, a później rozpuszczalnikiem.
Ja kluczyki mam, bo ja w domu nie będę spał, będę w samochodzie już.
Wiosna.
Ciepło. Dawaj, wsiądziemy. U ciebie jeszcze nie siedziałem.
Mamy major. Major.
O kurwa, Major.
Major. Tak. Jak zima to do domu, a jak na wiosnę to do samochodu, tak?
Panie. Kurwa.
Patrz na liczniku ile ma.
No, widzę, widzę. No, no co?
Z Fatą jeździliśmy, było 100, 180. Tutaj startowaliśmy cały ten na końcu.
Mhm. Siadaj. Ty kurwa, ty majster, to ty siadaj.
Ja Lamańkę pokazałem, on mówi, może mi wyczyścić. On chce przyjść i tutaj pomóc, kurwa, te drzewo, nie drzewo, wszystko.
No. No, widzisz, pali.
No mnie, kurwa, to, bo to mój.
Jeden strzał.
I to ma dobry akumulator.
U ciebie coś zjebali.
Kluczyk. Widzisz? I nie trzeba ładować akumulatora.
No.
Musi popracować trochę, bo się ładuje od razu.
I nogi.
No.
Widzisz? I nie trzeba akumulatora ładować. Widzisz? Gdzie nogi moje są?
No. No tu o.
Na ziemi.
No to pokazane.
Nie ma. Patrz.
No.
Co to jest na górze? Ręce kluczyki mam trzymam, tak?
No jak?
Patrz. Jedną rękę wkładam.
No, ja to o, pokazuję.
Bliżej podejść. Odkręcam.
Pali. No, ale nie pali.
Bo nie mam, tu jest, wiesz, mobilizer. Ja ci powiem, i tu jest też, wiesz, tajne.
No.
Ja dotknąłem kluczykiem i od razu zapalił. Widzisz?
No. I działa.
I działa.
To niech po hulach trochę włączą.
Tak. Musi popracować, bo jest pół. Bakę.
I zobacz. Nogi gdzie? Nawet na gaz, kurwa, nie nacisnąłem. Tak samo i mój uchulała.
No. No tak było.
Tak samo było. Że nogi gdzie byli?
Na dole.
Na ziemi. Nic w samochodzie. A Marty się mówi, o, kurwa, to
A dobra, już to twój samochód. Ty powiedziałeś, ja byłem w Krakowie na leczeniu, ty powiedziałeś, że zabrałeś mi. Że włamiesz się kluczyka całe te i będzie twój samochód.
Dobry, działa.
Niech trochę pochodzi.
No tak. No.